Hej, znajdujemy się właśnie pod termami, Termy Warmia Park, które są około osiemnaście minut od Olsztyna i pokażę Wam zaraz tutaj, jak wygląda. A okolica jest przepiękna, tutaj są ogromne place zabaw, dużo zieleni, także zaraz zobaczycie, jak wygląda basen. Już jesteśmy w środku, więc tutaj jest pierwsza zjeżdżalnia, tak zwana cebulka, bardzo głęboko, chyba ma dwa metry ponad, dwa trzydzieści, coś takiego. Tutaj jest taki zwykły basen, niegłęboki, dla tych, co nie umieją pływać, boją się wody i dla tych, co umieją oczywiście też. Teraz muszę się schylić. O. E, później mamy taki malutki basenik dla dzieci. Jest tam również zjeżdżalnia, czego w Gołębiewskim na przykład brakuje. I tutaj pod nami jest taka rwąca rzeka, nieduża, ale bardzo fajna. I mamy zjeżdżalnię żółtą, tak zwaną kamikadze, gdzie prawie umarłam generalnie. No i czerwoną, taką bardzo spokojną. I czy tutaj jest coś jeszcze? A, na dworzu są dwie jacuzzi, ale to pokażę Wam za chwilę. No i generalnie tak to wygląda. Teraz przejdziemy się jeszcze po całości. Ale nie jest jakiś duży kompleks, tylko jest tutaj bardzo tak nastrojowo, powiedziałabym. Wszystko jest w drewnie. I oczywiście są termy, więc woda całe szczęście nie szczypie, nie szczypie w oczy, w nos i tak dalej, więc fajnie. No to lecimy dalej. A tu są jacuzzi właśnie z widokiem na las i gdzieś tam jest jeziorko. Także pięknie.
A na terenie hotelu jest, zobaczcie, takie miejsce na grilla. Tam jest plac zabaw, leżaczki, tam sobie ludzie siedzą i są również konie. Stajnie.
Posłuszeństwo, nie?
Miki. Ojej, cześć.
Icha, icha.
Cześć, koniku.
Widzę.
Mhm. My właśnie już wyszliśmy z basenu. Jak mogliście przed chwilą zobaczyć, jeszcze mam głowę mokrą. Ale odnośnie tego e, w ogóle miejsca, bo to jest też e, hotel, to jest bardzo ładnie, jest blisko takiej natury, dużo tu jest drzew, lasu, niedaleko jest jeziorko, plac zabaw, miejsce na ognisko i takie tam. Ale my stricte o basenie, no to na pewno jest co robić, ale na cały dzień bym tutaj nie przyjechała. A ty?
Ja wiem, że trzy godziny to jest maksimum.
Byliśmy dwie godziny i może to w miarę krótko, trzy godziny to by było tak maks i nawet nie wiem, czy bym chciała tak ponownie przyjechać, bo, bo chyba nie, nie? Natomiast jeśli chodzi o Mikołajki, no to my chyba bardzo chętnie i o wiele bardziej nam się tam podobało. Chociaż tutaj jest tak bardzo klimatycznie, ten basen jest taki klimatyczny, jest cały w drewnie, jest troszkę ciemno, ta woda jest taka zielonkawa, bo ma dno zielone. I ja na przykład ten basen polecałabym osobom, które mają rodziny i malutkie dzieci, bo jest fajny brodzik, jest fajna zjeżdżalnia, wszystko jest takie bardziej małe, takie przyjemne, klimatyczne. Natomiast jeśli macie takie dzieci w wieku szkolnym, sześć siedem lat, no to jednak Gołębiewski już wygrywa, bo jest tam więcej rzeczy do roboty, po prostu dla dzieci, które też się sobą same zajmują, nie potrzebują jakichś tam stricte zabawek. Ale tutaj też nie było za dużo zabawek. Może właśnie ten klimat, że jest tutaj mniej miejsca, sprawił, że tak się wydawało tutaj em, bardziej dla rodzin z dziećmi, ale takich miejsc wypoczynkowych, leżakowych w sumie nie było, gdzie w Gołębiewskim było tego dużo. E, sauny były płatne, są płatne. E, leżaków było bardzo mało i też nie było właśnie gdzie tak leżakować, wypoczywać, tak jak w Gołębiewskim jest gdzie leżeć.
No, leżaku było, nie wiem, dziesięć? pięć? A były w tym, a no.
Mm, ale tutaj no nie porównując Gołębiewskiego, ale ogólnie miejsce fajne, klimatyczne, bardzo ładne, yy, ale no tak stricte dla basenu przyjechać to chyba nie, to chyba dla do Gołębiewskiego lepiej i fajniejsza okolica i wszystko, bo tutaj jesteśmy pośród lasu, ale i tak się wybawiliśmy i tak nam się bardzo podobało.
Lepiej dla dzieci tutaj niż w Gołębiewskim.
Ta zjeżdżalnia kamikadze żółta, to wyleciałam stamtąd jak z procy po prostu. Woda mi cała wleciała do nosa i wszędzie, do oczu, ale całe szczęście nie szczypie i to na przykład bardzo pomaga.
E, I co jeszcze mogłam powiedzieć? Szkoda, że te dodatkowe rzeczy były płatne, bo nie jest to taki tani basen. Zapłaciliśmy pięćdziesiąt dwa złote od osoby za dwie godziny, ponieważ też są obecnie święta. Mm, znaczy święto, mamy dzisiaj pierwszego maja, dlatego e, normalnie kosztuje chyba trzydzieści sześć złotych za bilet normalny. E, no i co tu jeszcze więcej powiedzieć? Chyba tyle mogliście zobaczyć e, na filmie. Na pewno tak przejazdem można na chwilę zajechać z małymi dziećmi jak najbardziej, bo tutaj się po prostu nie zgubią. Chociaż powiem wam szczerze, że te zjeżdżalnie tutaj nie są najlżejsze. E, ta właśnie czerwona może ok, jest taka lightowa, ta żółta jest masakryczna. Mm. A jeśli chodzi o taką zjeżdżalnię, taką biszkoptową, taką kremową, taką delikatną w dół, to ja tam za każdym razem byłam pod wodą, więc... Ale dzieciaki są odważne, tylko już takie starsze, nie? A dla takich maluszków, no to ewentualnie tam był jeden taki brodzik, więc no... Mm, jakbym miała przyjechać, to bym wolała Gołębiewskiego, chociaż pewnie tutaj też cenowo się to miejsce różni. No i tyle, my już wracamy, także dzięki za oglądanie, zostawiajcie kciuki w górę i do następnego. Pa, pa.